Czat wydał pieniądze, tak. Czat wydał pieniądze na twoje zbytki i kurwa, gdzie są gry na padzie? Halo. Siema Kratos, dzień dobry. Przecież ten, ten nudny cień nie umie grać w giereczki. No tak. Dlatego go podpuszczam właśnie, cicho. A, pewnie pizzę zeżarł. Ten pad to była kurwa imitacja tylko. Wydrukował sobie zdjęcie i o, patrzcie, przyszedł mi pad, przyszedł. Ale nie będę grał, bo nie mam sobie jak ustawić mówienia na przycisk na padzie. Ciśnijcie go tam, czaty. Kurwa, chcę zobaczyć gierkę na padzie u Chudiego. Jakąś wreszcie. A, to jest pad kolekcjonerski. Okej. Chyba, że tak. To by wiele tłumaczyło. Co ja, Prychacz, masz bana u Chudiego? Co ty odpierd... Kurwa, E dwadzieścia pięć, stanę se za tobą, kurwa. E, tego kurwa lighta napierdalaj, bo on nas będzie świecił zaraz. Czemu ludzie kurwa nie myślą w tej grze? Tak, bij tam tego chłopa, kurwa, masz lighta, który cię będzie zaraz świecił. Ty kurwa głąbie. Brawo, też kurwa se strzelałeś do, do kurwa czołgu, do, do tego lighta to przecież ciężko trafić, lepiej se tam poszczylać. Pierdolę. Mnie kurwa przepchnął, a potem... A, dobra. Dobra, dobra, miałem się nie triggerować. O, odpisał coś. Nic mądrego pewnie, ale... Teraz to przeanalizujemy. Ej, dobra, ale na poważnie, to im powiedz, w jaki sposób mam zmusić O B S a do rozpawania któregokolwiek przycisku na padzie. Może też masz pada, masz Xboxa, sam zobacz, że nie wyłapuje ich, a jak... A je poważnie nie mogę sobie pozwolić na streamowanie bez push to talk. Ej, nawet jeżeli by coś takiego było, to zrozum, że nie byłbyś w stanie tego przyciskać, bo na padzie wszystkie palce są zajęte przeważnie, zwłaszcza w takich grach jak Ori czy, czy innych. Nie masz gdzie tego ustawić za bardzo, żeby nie wpływało to na twój gameplay jednak. Na padzie i tak przeważnie brakuje kurwa przycisków trochę. Przynajmniej moim zdaniem. Kutach, kutachem będzie naci- naciskał. Nie robią takich małych przycisków.
A na Ori brakuje palców. No tak, no to na Ori tak. Na Ori trzeba, trzeba trochę przycisków pow-, powciskiwać cały czas. Już wiemy, że pierdzisz, tak? Wybaczamy ci to, że prykasz sobie przy streamie. Możesz sobie prykać, no. Ale a propos tego, co napisał Struś, to akurat yy, ja miałem kiedyś pomysł taki, żeby używać, yy, używać dźwigni mechanicznych nożnych do tego, żeby się wychylać w DayZ na przykład prawo-lewo, nie? To by było zajebiście wygodne. Muszę to kiedyś tak ustawić, bo da się to ustawić. Da się mapować wszystkie przyciski. Myślę, że do pada też da się, jest program, który można zmapować. I to szczerze, to nawet chyba jest ten sam program, bo tam nie tylko kierownicę można zmapować, ale, ale też można sobie pada zrobić, tak. Jak chcesz, to ci dam ten, powiem ci, co za program. To se Chudi ustawisz i zobaczysz. Używać waginosceptyka, tak, dokładnie. Godzina z DayZ na kierownicy, nie, ale wiesz co? Ym, widziałem tego trackera, eye trackera, tak? Eye tracker to się nazywa. Dzisiaj byłem chyba chwilę u Kyca na streamie po południu i był u niego koleś, który to robi, nie? Jakiś Polak, który tam to sobie produkuje. Ma jakąś firmę tam założoną i, i zaczął to robić. I tego eye trackera używał też Apollo bodajże jak, jak grał w Star Wars Squadrons, nie? Nie kosztuje to jakoś strasznie dużo, bo chyba dwieście dwadzieścia złotych bodajże, bo do tego kamerka jest potrzebna osobna, która w podczerwieni pracuje. Więc trzeba mieć do tego tą kamerkę na podczerwień. Yy, I tam jest ten, ten zestaw plus ta kamerka. Kosztuje, mówię, dwieście pięćdziesiąt bodajże, dwieście trzydzieści złotych chyba. Jakoś tak. Się nad tym zastanawiałem. A też byłeś wtedy tam. No, no to powiem ci, że wygląda to nawet fajnie. Może bym sobie to kupił, tak się zastanawiam. Może bym sobie to kupił do DayZ na przykład, żeby popróbować. Mogłoby być ciekawie.
Pomóżcie mi z tym T sto pięćdziesiąt, a dalej se dam radę. Tego mi wyjebcie. Chłopa. Dzięki. Właśnie o to chodziło. Ale zrobiłem wymyk. Kurwa. Wymyk z unikiem. Jeszcze Tygrys jedynka gdzie tutaj jest. Kurwa, Tygrys jedynka zaświecił, a ja jego nie. To jest piękna sprawa. Tu strze... What? Naprawdę, kurwa, tym tygrysem z tego krzaka do mnie strzelałeś i ja cię, kurwa, nie spotuję? Naprawdę, kurwa? Z tego krzaka stał i go nie widziałem? O. Pokaż Gaming Tobi, co to jest? Ile kosztuje? dwieście dwadzieścia dziewięć euro. Nie, to nie jest to. Ja nie mówię o tym. Nie mówię o tym eye-trackerze. To nie, nie taki. Nie to, co pokazuje, gdzie ja patrzę na ekranie, gdzie jest taka kropka, tylko ludzie, którzy używają tego. Kurde, jakby, jakby to... Hmm. Nie pamiętam, może Ignorek będzie miał link do tego. To jest takie, że się zakłada na... Przyczepiasz sobie do słuchawki i kamera śledzi ruchy głowy, że w grze ci się też obraca ekran tak, jak ruszasz głową. Do rozglądania się na przykład w symulatorach e, lotu bardzo dużo osób e, tego używa. A, ej, aha, Tobia, no ale dobra, kosztuje dwieście, kurwa, trzydzieści euro. To jest w chuj, tak? O, M-kę wbiłem. W końcu. W końcu siadła M K. Najwyższa pora, bo trochę się zdążyłem martwić, że nie wbiję tej M-ki wreszcie. Więc spoko.